Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, co powinniście zrobić na egzaminie państwowym na prawo jazdy. Jeżeli usłyszycie od egzaminatora polecenie proszę się przygotować do jazdy, jeżeli będzie pan, pani przygotowana, proszę mnie o tym poinformować. Zaczynamy. Musicie wykonać 6 czynności, przynajmniej ja tak to liczę. Weźcie sobie kartkę i warto tego się nauczyć na pamięć, czyli na każdych jazdach wykonywać te czynności w tej samej kolejności, żeby później na egzaminie czegoś nie pominąć. 1. Ustawiacie siedzenie w trzech pozycjach, czyli ustawiacie wysokość siedzenia, odległość względem sprzęgła oraz oparcie. 2. Ustawiacie zagłówek. 3. Ustawiacie kierownicę. 4. Sprawdzacie zamknięcie drzwi. 5. Ustawiacie lusterka. I 6. Zapinacie pas. W tym momencie możecie powiedzieć, że jestem przygotowany, przygotowana do jazdy. Po uruchomieniu silnika, czyli przed wjazdem na pas ruchu, na łuk, musicie wykonać jeszcze 3 czynności. Pierwsza to włączenie odpowiednich świateł do jazdy w ruchu drogowym. Druga, upewniacie się, czy wszystkie czerwone kontrolki zgasły, czyli zapewne będzie się świeciła kontrolka od hamulca ręcznego, od hamulca pomocniczego. I trzecia czynność to upewnienie się możliwości ruszenia. Pamiętajcie, że to upewnienie ma być w każdym przypadku, jeżeli ruszacie po zatrzymaniu z własnej woli, czyli macie skontrolować wszystkie 3 lusterka i obrócić się przez prawe, przez lewe ramię, czyli spojrzeć się w tylne, boczne szyby, czy znajduje się tam ktoś, komu macie ustąpić pierwszeństwa. Teraz powiem Wam, jak możecie złapać plusy na egzaminie, bo oczywiście warto zwiększyć swoje szanse na pozytywny wynik egzaminu. Czyli chodzi o to, jak macie do ustawienia zagłówek, opieracie głowę, czujecie, że ten zagłówek jest dobrze ustawiony, to i tak warto, żebyście wzięli ręce, dłonie do tyłu i tak naprawdę pokazali, że pamiętacie o tym zagłówku, że macie go ustawić, podobnie jak z zamknięciem drzwi. Teoretycznie wystarczyłoby się spojrzeć na deskę, zobaczyć, czy kontrolka się świeci, czy też nie. Jednak warto otworzyć drzwi, spojrzeć, czy kontrolka się świeci, czy też nie, i zamknąć drzwi. Również pamiętajcie o upewnianiu się o możliwości ruszenia, o możliwości włączenia się do ruchu. Pamiętajcie, że to ma być przed każdym ruszeniem, czyli jeżeli egzaminator wam mówi, proszę wjechać na łuk, czyli spoglądacie we wszystkie 3 lusterka, Tylne boczne szyby i dopiero następuje ruszenie. Tak samo przed ruszeniem do przodu na łuku, czy przed ruszeniem do tyłu na łuku. Ponownie wszystkie trzy lusterka, lewe, prawe ramię i dopiero następuje ruszenie. I oczywiście tutaj łapiecie plusy takimi czynnościami, jednak wykonujecie to tak naprawdę dla bezpieczeństwa waszego i innych. No i jeżeli w ruchu drogowym później będą jakieś małe błędy, nie stwarzające zagrożenia, czyli zapomnicie gdzieś włączyć kierunkowskaz, czy też pojedziecie po linii ciągłej, czy czasami nawet po podwójnej ciągłej, a nie będzie to stwarzało zagrożenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, czy będą jakieś błędy techniczne, wówczas egzaminator może wystawić wynik pozytywny, a nie negatywny. Powodzenia!